No siema, generalnie to...
Strasznie wczoraj zachlałem.
I smoked a bunch of dope till 5 in the morning. Ended up passing in the sewer pipe.
Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze.
Got a cramp back here, my back's a little sore.
Teraz mnie krzyż napierdala.
A tak na poważnie to siema, z tej strony Kiełu, a dzisiaj sobie zmienimy skina i wywieziemy przy okazji sobie węgiel, bo jest <laughs> zajebista cena i a mam 7 ton, więc w sumie wywieziemy od razu sobie węgiel na tym odcinku i zmienimy sobie tego skina. Stwierdziłem, że jak już tak trochę gram na tym serwerze, już mam 100 godzin i no trochę majątku mam, jak na to, że gram dopiero jakieś 2-3 tygodnie, stwierdziłem, że w sumie przydałoby się zmienić skina. Tutaj na ekranie pojawia wam się <laughs> donator, niestety jeden, tylko jeden. Fajnie jakby było coraz więcej donatorów, bo fajnie byłoby dostać trochę kaski przez to, że właśnie w tym odcinku robię konkurs dla was. Jeden like to 250 PLN-ów w puli nagród. Wymagania są takie, żeby dać lajka, dać suba i dać komentarz ze swoim UID, nickiem oraz propozycją, co zrobić na 100 subskrypcji, bo brakuje tylko 6 subów na moment montowania tego odcinka, więc to jest właśnie wymagane, żebyście dali propozycję na film na 100 subskrypcji. Dobra, wchodzimy sobie do przebieralni. Wybieramy sobie CJ'a. Te tu są buty. Dobra, może pierw zaczniemy od koszulki. No, ciężki wybór, bo wszystko jest takie średnie. Abym wziął sobie ten sweter. Da się to obrócić? Da się. Abym wziął sobie ten sweter. Albo to, bo wygląda w sumie też git. No albo po prostu zwykły biały t-shirt. Dobra, wezmę sobie na razie zwykły biały t-shirt. Najwyżej dokupię. Teraz jakieś spodnie. O kurde. Dobra. Wyglądają chyba najlepiej. Bierzemy sobie spodnie, wkładamy i już jakoś ten CJ wygląda. Dobra, teraz wybieramy buty.
Te są git. Biorę te. Chyba ten złoty łańcuch sobie wezmę. Ten. Dobra, biorę ten. No i już jakoś wygląda. Brać jakąś czapkę czy coś. Go woczka nie jebało. Dobra, jedziemy sobie teraz do El Quadrados. Jedziemy sobie zmienić fryzurę. Dobra, a teraz żeby wam się w głowach nie popierdoliło od tych przebieranek, to teraz trochę takiej kurwa męskości, takiego kurwa wiecie.
Pierdalasz do kopania, kurwa, wszyscy! Jak ktoś kilofa nie ma, to w pięści napierdalać ten kamień! Jak ktoś zasłabnie, to palimy nim w piecu, kurwa! Napierdalać!
I let it now, I let it now, I did it now, I let it now, I let it now, I let it now, I let it now, Whiskey, cola, tequila,
Dobra, jesteśmy już. Wysiadamy i zmieniamy sobie fryzurę i damy jeden punkt w muskulaturę. Muskulaturę tutaj się chyba dawało. To chyba wychodzi na to, że nic mi to nawet nie dało. Nice.
A nie, kurwa, jest poziom? No nie ma. <laughs> Nie ma poziomu, ni chuja. Nie wiem, czy sobie nie weźmiemy tego po prostu. Weźmiemy sobie to. Nie no, teraz on się prezentuje. Nie no, gościu, kurwa. Teraz on jakoś wygląda jak człowiek. Dobra, to jest koniec tego odcinka. Niestety dużo na tym odcinku nie zrobiłem, bo ten odcinek miał polegać na tym, że po prostu zmieniam sobie skina. Piszcie propozycje na kolejny odcinek, bo tak szczerze mówiąc nie wiem, z czego ja mam nagrywać, a chciałem coś nagrywać, chciałem rzucać odcinek około raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie. Możecie pisać w komentarzu, jaki odcinek następny zrobić, bo nie wiem. A tak to zawsze mi pomożecie, że nagrać coś ciekawego, żeby nie dodawać nudnych filmów, jak pewnie ten. A dobra, chuj z tym. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.